Jesse Rodriguez wymęczył Phumelele Cafu i ten został poddany w dziesiątej rundzie. Bam do swoich pasów W B C i The Ring dodał tytuł W B O wagi supermuszej. Jesse dalej pokazuje, czemu jest najlepszy na świecie z młodego pokolenia, dwadzieścia pięć lat, a już unifikował pasy w dwóch kategoriach wagowych. Starcie Bam kontra Cafu było taktyczne, lecz nie było pozbawione emocji. Nawet że większość walki odbywało się pod linami i w narożnikach, to obaj pokazali swoje umiejętności. Bam czarował kombinacjami i poruszaniem się na nogach, a Cafu nieraz złapał go na niezłej kontrze. Mistrz W B C i The Ring Jesse Bam Rodriguez od kilku lat ma niesamowitą passę rywali. Nie bawi się walki na podbicie bilansu. Chce być niekwestionowanym w supermuszej, więc czas na pierwszy krok. W tamtym roku Phumelele Cafu z R P A zaskoczył świat boksu, pokonując Koseja Tanakę i odbierając mu tytuł W B O w supermuszej. Więc teraz dwóch niepokonanych zmierzyło się w unifikacji. Bam od razu zagonił Cafu do narożnika i chciał go tam trzymać, ale Cafu nie miał nic przeciwko temu, chciał, żeby rywal popełnił jakiś błąd i go skontrować lewym sierpem. Cafu miał niezwykle szczelną podwójną gardę, Bam próbował ją rozbić prostymi, ale coś nie mógł. Tak na moje oko taktyka Cafu była po to, żeby nie dać Bamowi zejść na bok i z dziwnych kątów atakować, bo w narożniku możliwe pole do ataku Jesse'ego się zmniejszało i Cafu miał łatwiej w defensywie. Ale wiadomo, Cafu nie jest na tyle głupi, żeby tylko się bronić, lecz niestety dla niego Bam zaczął wyłapywać timingi, żeby atakować w momencie, kiedy Cafu odsłaniał się przez swoją ofensywę. I bez zaskoczenia Bam zaczął miksować ciosa, by rozprawić się z podwójną gardą, wleciało trochę haków na ciało, za to Cafu z czasem przerzucił się na prawy krzyżowy jako kontrę i to mu częściej wchodziło. Z rundy na rundę się rozgrzewali, Cafu częściej atakował, a Bam znajdował swoje sposoby na zmylanie rywala ruchami ciałem, na przykład na nogach szedł w prawo, a jego cios od lewej uderzał. Ogólnie Cafu pokazywał, że umie się poruszać na nogach, ale widać też było, że nie czuje się lepszy od Bama, dlatego wolał siedzieć w narożniku. Końcówka czwartej rundy była momentem, w którym Bam w końcu przebił się i nogi Cafu się lekko zatrzęsły, za to w końcówce piątego starcia można powiedzieć, że to Cafu podgrzał atmosferę niezłym podbródkowym. Phumelele miał sporo takich mniej widocznych ciosów, w sensie krótkie czy haki na ciało, które mogły gdzieś się kumulować. Cafu ciągle chciał trafić taką mocną kontrą, przy której się spinał i Bam zauważał te ciosy, odskakiwał, a jednak Cafu lepiej wychodził na takich szybszych, ale lżejszych uderzeniach. Łapał odsłoniętego Bama, który zapędzał się w swoich atakach i nie jest idealny w defensywie. Pokazał to już Juan Francisco Estrada, który w tamtym roku nawet zdołał posłać na deski Bama. Jesse podkręcał tempo, Cafu chciał mu dotrzymać towarzystwa, co mu się udawało do pewnego momentu, bo Bam ciągle był jeszcze szybszy, jeszcze więcej robił w ringu, a Cafu gdzieś w okolicach ósmej rundy osiągnął swój limit, a w dziewiątej Bam poczuł, że rywal jest do znokautowania. W dziesiątej rundzie Bam wszedł we flow, którego Cafu nie był w stanie zatrzymać. Długie, silne serie, a próby kontr były parowane przez Amerykanina. W połowie tego starcia Bam trafia potężnym prawym sierpem, po którym Cafu zaczął tańczyć na nogach. Sędzia już chciał wkroczyć i przerwać, ale Jesse zablokował mu drogę, żeby wszedł między zawodników, więc Phumelele jakoś ustał i sklinczował. Ale narożnik Cafu widział, co mogło się za chwilę stać i zdecydowali się poddać południowoafrykańczyka. I tak oto Jesse Bam Rodriguez zostaje zunifikowanym mistrzem wagi supermuszej. Fajna walka, dwóch takich myślących, dostosowujących się do rywala bokserów, ale jednocześnie dających akcje, to nie były takie szachy klasyczne, tylko bardziej te z typu błyskawicznych. Bam oczywiście pokazał różnicę między nim a Cafu, ale muszę pochwalić Cafu za taktykę. Wydawała się dosyć dobrze dobrana, może nie wygrywał rund, ale miał swoje momenty, Bam musiał się nagłówkować i dostał kilka razy za karę. Jesse oczywiście w końcu sforsował swoją walkę jak zawsze, dlatego jest on tym jednym z najlepszych na świecie bez podziału na kategorie wagowe. Pod koniec roku szykuje mu się dalsza unifikacja z mistrzem W B A Fernando Martinezem i tam nie spodziewam się problemów dla Bama. Puma raczej wejdzie w jego styl walki i da Rodriguezowi pokazać pełną gamę swoich sztuczek, nie tak jak Cafu. Szkoda, że Puma oddał pas I B F za darmo, bo tak to byłaby walka o niekwestionowanego, a tak to przejął ten pas Garcia. A chce jak najszybciej walki Bam Nakatani, no a Jesse jest nastawiony na zostanie niekwestionowanym najpierw w Supermuszej, co powinien zrobić bez problemu, nie widzę, aby ktoś był w stanie go zatrzymać. No ale jeśli Nakatani chce jeszcze na Inoue iść, no to się możemy trochę naczekać na takie starcie, jeśli się po prostu panowie nie miną. I jeszcze omówię drugą walkę z tej gali, która miała skraść show, ale niestety tego nie zrobiła i tylko doczekała się gwizdów od fanów. Czyli Diego Pacheco kontra Trevor mccumby. Pacheco, czyli ten, który ma być przyszłą gwiazdą boksu, znokautował Macieja Sulęckiego, pokonał Steve'a Nelsona, a teraz w dążeniu po walkę z Canelo trafił na McCumbiego, który ostatnio trochę sprawił problemów Calebowi Plantowi. McCumby z silnymi jabami, ale trafiającymi w rękawice Pacheco, gdzieś na koniec pierwszej rundy Trevor pokazał, że może być groźny ze swoimi power punchami. Przez to Pacheco zdecydował się trzymać walkę na dystans i prostymi obijać rywala. McCumby próbował czasami doskoczyć, co poskutkowało zderzeniem głowami w drugiej rundzie. Trevor ułatwiał spokojną walkę Pacheco, McCumby szukał mocniejszych kontr, szczególnie prawy overhand i przez to Diego na dystans trafiał go bez przesadnego ryzyka. McCumby czekał na doskoki do półdystansu od Pacheco, a one nie nadchodziły. Trevor niby szukał mocnych ciosów, ale nie ustawiał sobie pod nie Pacheco, przez co Diego po prostu odskakiwał poza jego zasięg. Jedyne co robił to zmyłki takimi szarpanymi ruchami, no na które Pacheco się nie nabierał. Taka siódma, ósma runda to był szczyt McCumbiego, stał się ofensywny, załączył doskoki i część z nich dotarła do głowy Pacheco. Powiedziałbym dopiero na sam koniec dziewiątej rundy cokolwiek się zadziało w tej walce. Mieliśmy sygnalizację ostatnich dziesięciu sekund i Trevor pomyślał, że to koniec rundy. Pacheco doskoczył z prostym i przycisnął go przy linach. Diego gdzieś tam pod koniec walki miał swoje momenty, ale no i tak to był ten typ walki, w której obaj zawodnicy wyglądali przeciętnie. Diego Pacheco wygrywa przez jednogłośną decyzję, słusznie, bo praktycznie każda runda była na jego konto, lecz walki nie polecam raczej oglądać. Może to było zderzenie stylów, które, że tak powiem, się nie zazębiają czy coś. Może to być znak ostrzegawczy dla Pacheco, bo było widać, że szanował siłę ciosu Trevora, nie wbijał się w półdystans i jak McCumby go ucelował, to zaraz Diego się chwiał. Coś tu poszło nie tak, mimo że Pacheco dominował. McCumby jest zbyt jednowymiarowy, a widać po nim, że ma trochę sztuczek w rękawicy, tylko nie miał jak ich użyć w walce na dystans. Taki styl walki dla Pacheco może nie być zbyt dobry, szczególnie jeśli chciałby walkę z Canelo, to widziałbym go nawet przynajmniej raz na deskach. Oczywiście Pacheco. Ale Diego jest młody, testuje różne taktyki dopóki może, więc powiem tak, akurat ta na sprytniejszego punchera nie zadziałałaby.
I to by było na tyle z mojego omówienia z tej gali. Jak widzicie, Bam zunifikuje w supermuszej. I co jeśli się zmierzy z Nakatanim? Czy może powinien czekać na kogoś z niższych wag, na przykład na Terajiego? Chociaż może z Terajim też bym na Bama stawiał, nawet że lubię Kenshiro, to wydaje mi się, że to jest zbyt szalony zawodnik, zbyt nieodpowiedzialny w defensywie, żeby Bam nie miał jak go pokarać. I też jak widzicie Pacheco w super średniej, może następna walka dla niego to by była na przykład z Christianem Mbillim, chociaż no nie wiem, skoro bał się McCumbiego w tej walce Pacheco, to Mbiliego zapewne też, więc trzymajcie się i do następnego.